Dzień dobry, mamy dzisiaj środę. Rozpaliłam kuchnię, bo zabrakło mi gazu. To nie wiem, czy jest ta butla, czy nie ma. Mówię, dobra, rozpalę kuchnię. Robię takie danie jednogarnkowe w gęsiarce. Pierś z kurczaka, ziemniaczki, yy, marchewka, cukinię miałam, zerwałam dzisiaj cukinię. Taka jeszcze była. Nie za duża, już na pewno więcej nie urośnie. No, przyprawy. I robimy. Tutaj natomiast robię zupę dla kur. <laughs> Tu będzie zupa dla kur. A tu danie jednogarnkowe. Sól, pieprz. No dzisiaj muszę się tak poratować. Mam nadzieję, że Iwo zje. To mój nowy zakup. Jakiś przykurzony. Nowy mój zakup. Kupiłam sobie takie cudo. Już podgrzewacze do tego były, ale podgrzewacze to mam swoje. Imbryczek. W imbryczku jest siateczka i parzę sobie yerbę. Muszę dolać troszkę wody. Zastanawiam się, czy to zda egzamin, czy nie. Ale myślę, że tak. No yerba to nie wymaga wrzenia, prawda? Yerba w imbryku. Polecam, fajne to jest. I to są oddzielne takie, o, na wkłady. Wyjmujemy. Także one nie stoją na ziemi ani na, na, pod, na stole, tylko są w takich osłonkach. Fajne to, podoba mi się. Pojawiła się para. Jest para. Może nie widać, ale jest. No. Ekstra. Ja to takie ciągle eksperymentuję, wiecie. Także polecam. Dwa podgrzewacze dopiero się zaczęły. I yerba zaparzona. No. Jeszcze raz. Pokażę wam, jak się zaparzyło. O, czyli jest zaparzone. Para leci, leci. Parzę sobie yerbę taką To chyba z Lidla jest. Yy, siedemdziesiąt cztery i pół procent yerby, czyli ostrokrzew paragwajski, dwanaście procent suszone liście mięty, siedem procent suszona trawa cytrynowa, korzeń lukrecji, cicho! Suszona skórka cytryny, aromat. No pyszna jest, polecam. Pyszna yerba. Przesunęłam troszkę te tea lighty. Możemy sobie tutaj postawić filiżaneczkę i super. Widzicie to? Kozy mi się wydostały i poprzecinałem mi wszystko. Kukurydzy nie ma. Pietruszka rozwalona. Botwinki już też nie będę miała. Buraki dzisiaj wykopuję. To jest jakaś tragedia. To jest jakaś tragedia po prostu. Tak to wygląda, proszę. Nie chce mi się nawet mówić. Biorę się za wykopywanie tych szczątków buraczków. Może coś mi się uda, jakąś botwinkę do jednego słoika zrobić. Uff. Pipiś, coś powiesz ciekawego? Co, niuniu? Mój dzidziuś. Właśnie przyjechałam z zakupów. Ja rzadko robię takie wielkie zakupy, ale wam postanowiłam pokazać. Rzadko robię takie zakupy, to jest uzupełnienie moich zapasów. Co, kochanie? Już ciemno jest prawie, tak? No one, wiecie, o dziewiętnasta, dwudziesta to one już muszą dostać, tak? Ty przyszedłeś do mnie. Super. Byłam tak w Lidlu. W, do, do Lidla to w ogóle raz na dwa miesiące jeżdżę. W Lidlu. O Pepco zahaczyłam. I, i w Biedronce. To tak, polecam wam. A i ziemniaki kupiłam też. piętnaście kilo w Biedronce, jakaś promocja była. Bo sąsiad już wyprzedał swoje. Nie wiedziałam, że tak szybko wyprzeda. Mm, cztery sztuki, tutaj jest dziewięćdziesiąt siedem procent wody. Takimi chusteczkami to ja sobie myję twarz. piętnaście złotych i są dobre.
Bardzo dobre. Polecam, nie sztuczne. Makaron z Lidla. On jako jedyny jest taki najtańszy i dobrze się gotuje. Co to, helikopter lata? Nie rozgotowuje się, słuchajcie. Wkłady. I chyba jeszcze jeden kupiłam wkład. Płatki. To Biedronka chyba. Be Beauty, tak, to z Biedronki. Płatki. Ech. Szproty. Śledź. Szprot w pomidorach. Yy. Ocet. Ocet do takiego, do takiego spożywania, jak do czegoś trzeba, do przetworów, to mam yy, szklanych, a do prania, płukania to kupuję w plastikowych. Pasztet jakiś taki. To chyba też Biedronka, czy nie? Nie wiem. Wiecie, to do tych zapasów. Jak nie będzie co, to i to się zje. Taki zwykły pasztet. Yy, fasolka w sosie pomidorowym. Ja się odsunę, może będzie lepiej widać. O, jeszcze trochę widać. Fasola w sosie pomidorowym. Około sześciu złotych. Też czy pięciu. Kolejny ocet. Co my tu mamy? Makaron z, li-, z, z Biedronki. Kolejne szproty. To też idzie, słuchajcie, do, do spiżarki, gołąbki. Tutaj jest dobry skład. sześć złotych. Jakaś była też promocja w Biedronce. Przeciery chyba dwa. Też się przydadzą. O, fasolka druga. Fasolka trzecia. Kasza. Kasza jęczmienna. E, w ogóle to planuję kupić e, chyba płatki owsiane i ryżowe jeszcze, bo jeszcze nie zakupiłam. Muszę się, trzeba się spieszyć. O, jeszcze takie chusteczki były po też jakieś trzy złote chyba. Mm, kaszki były po siedem coś. Takie kaszki to yy, z braku czasu i mamy tą ważność do yy, zaraz zobaczymy. Już wyjedliśmy dwa tysiące, marzec dwa tysiące dwudziesty trzeci, już wyjedliśmy sporo, Iwo lubi to. Także się to nie zmarnuje, a wszystko pójdzie do spiżarki. Hmm. Z makreli cztery sztuki. Jeszcze jeden ocet, jeszcze jedna kasza. Zapałki.
Zapałki Europa. Yy, musztarda. Chyba po złoty siedemdziesiąt była, wiecie. Mówię, biorę. Yy, mydło. Luxia, Luxia. Też było tam, weźmiesz trzy, to tam coś tam mniej, nie? Yy, ale czy do prania rozpuścić, dodać do tego boraksu, to zawsze stołowa taka. No i mamy jeszcze jeden ocet, mamy jeszcze jedne chusteczki. Tutaj mam taki płyn yy, do mycia ciała włosów. Ja kupuję takie, one są dobre, bo są yy, bez olejów mineralnych, bez silikonów. Sama się tym myję też, wiecie. Bardzo często i gęsto. Razem z Iwkiem i z Iwkiem się myję. Tutaj byłam. Gdzie ja byłam? W Netto. Netto kupiłam żarówkę Toshiba sześćdziesiąt. Ciepłe światło, bo muszę w tej kuchni zmienić, bo kupiłam zamiast sześćdziesiąt czterdzieści. siedem złotych. siedem złotych. Pipi! Pipi! Yy, to kupiłam. Żurawina malina. A co dla was? Myślicie, że coś mam? Mam coś dla was? Żurawina i yy, pięć złotych kilo. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzała, bo to jest z tej durum, tak? Tej twardej durum. Zobaczymy. Co jeszcze? Chyba Biedronka. Biedronka. Kawa była po pięćset po dziewiętnaście. Wzięłam dwie. Taka na zimno, ale ja tutaj wrzucam do takiej ciepłej wody i Iwo ma do termosu. No, taką owocową. Takie owocowe są lepsze niż te słodzone, wiecie. Mm. Wkład. Niż te słodzone kompoty. Kompoty nie wypiję za nic, a nie takie niesłodzone to, to wypiję. Jakieś kaszki manne, wiecie, to wodę podgrzać i tyle. O, co my tu jeszcze? To kolejna kaszka. Kto teraz? Malinka. Mm, kurkuma. Pieprz. Złocista do kurczaka.
Ona jest dobra do tych stripsów, wiecie? Imbir, o. Znowu mi przerwało, może ja włączę ten. Bo już się ciemno zrobiło. Mówię, że nie ma, nie ma złego tu. Ręce mi się trzęsą, bo się nadźwigałam. Nie ma tego złego, słuchajcie. Cięło mi znowu na musztardzie. Stołowa. A tu mam takie zupki. Tutaj mam takie dziadówki zupki. Też w razie czego to wszystko idzie. No i tyle. Zaraz jeszcze co mi to wyjęłam z paczkomatu. Moje kosidło. Kupiłam sobie dwa kolejne, gdyż yy, sprzeniewierzone gdzieś są. Więcej już nikomu nie dam. Kolejny raz mi przerwało. Jej. Mówię, że nikomu nie będę dawać teraz. I jeszcze jedno, co mi przyszło, to o, zaraz wam pokażę. Krzesiwo. Takie niedużo kosztowało, około dwudziestu złotych. E, jakaś tu jest otwieracz, widzę. Tym jest to się, tym się dra, draż, drażni to. Tutaj jest taka farba, osłonka i tą farbę trzeba zedrzeć. Będziemy próbować. Będziemy próbować. No, także dziękuję za oglądanie. To są moje całe zakupy. Aha, tam jeszcze, ale to niedawno mi przyszło. Mam jedzenie dla psów. sześćdziesiąt trzy procent mięsa. Też do przechowywania i do... Mm, trzymajcie się. Wieczór jest. Jeszcze Wam tylko chciałam pokazać. Wyszła taka zupko gulasz. Dodałam masła. Dodałam e, czosnek, pieprz, sól. Jeszcze doprawiłam dobrze. I wyszła taka zupko gulasz. Takie jednogarnkowe zupko gulasz. Jeszcze pietruszka pycha, pycha, pycha.